Najbardziej poruszyło mnie instrumentalne Rozkwitały pąki białych róż. Jest to jedna z moich ulubionych pieśni, a drugą taką są Mury. Bardzo poruszająca i ważna dla mnie pieśń. Lat mieli 20, 18, 10. Życie jak pąk róży rozkwitało powoli. Dziewczyny piękne, śmigłe niczym sosny. Chłopcy piękni, dumni, silni jak ze stali.
Był to koncert z okazji święta odzyskania niepodległości przez Polskę, 103. rocznicy. Koncert szczególny, ponieważ gościliśmy orkiestrę Komendy Wojewódzkiej Policji. No i koncert wybrzmiał mocno.
Ja do orkiestry trafiłem po pobycie w orkiestrze wojskowej, grałem na trąbce, a teraz dyryguję orkiestrą. Orkiestra istnieje już prawie 50 lat, od 1974 roku, więc za 2-2,5 roku będziemy szumnie obchodzić nasz jubileusz 50-lecia istnienia.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Przyjechałam tutaj z miłości do ojczyzny i żeby wyrazić moją wdzięczność dla osób, które oddały życie za nasz kraj. Cały rok czekałam na to, żeby właśnie tutaj przyjechać i móc razem z innymi ludźmi śpiewać pieśni patriotyczne.
No dzisiaj był to koncert typowo patriotyczny, więc wszystkie te pieśni znane od czasu I wojny światowej, z okresu międzywojennego, jak również te nowsze już po II wojnie światowej, chociażby takie hity, że to tak nazwę, jak pieśń Mury, czy Żeby Polska była Polską.
Jak co roku jest we mnie, budzi się potrzeba patriotyzmu i pokazania młodym ludziom, że warto. I że warto pamiętać o tym, co było, bo historia jest ważna i kształtuje nas i przyszłość naszą.
Aranżacja muzyczna pod moją poezję to była bardzo taka delikatna wersja starej, znanej pieśni Rozszumiały się wierzby płaczące. A wiersz mojego autorstwa wykonywała moja wnuczka, za co jestem jej bardzo wdzięczna. Pięknie jej to poszło.
O tamtej godzinie W godzinie potrzebie matkę bez słowa pocałował w rękę, ojcu rzekł, pamiętam, Bóg, honor, ojczyzna. Więc teraz z kostuchą zabawi się w berka.
Jest to uroczystość wyjątkowa, wielkiej rangi, wielkiej wagi, bo możemy świętować wolność naszej ojczyzny, wywalczoną, wytęsknioną, wymodloną. Po 123 latach niewoli odrodziła się prawie że z popiołów. Dzięki polskim domom, dzięki patriotyzmowi polskich rodzin, dzięki polskiemu orężu mogliśmy 103 lata temu odzyskać niepodległość i to jest naprawdę powód do świętowania.
Nie noszą zapasów lecz szary i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz pierwszym szeregu.